I te ekrany ładowania, no. Stoisz sam pośrodku świata.
How long is this gonna go on?
Let's split up. I'll get their attention, and you take the princess.
Ty będziesz atrakcyjną dziwką, Tails.
Okay, you be careful, Tails.
Leave it to me.
Leave it to me! A. Czy ta gra zbiera w sobie elementy z każdej najgorszej gry ever i jakby łączy je w jedną całość?
Hold on tight.
Okay.
Ta sztywność wszędzie. Mm. Dobra. To jest taki gimmick, moi drodzy, w Dusty Desert. Jak widzicie, będziemy mieli Elise, Elise na rękach. Więc będziemy musieli ją przenieść przez pustynię. I mamy, zobaczcie, mamy ekran ładowania.
Elise, hold on tight.
To raz. Dwa, mamy taką fikuśną tarczę. To tak jak wiecie, tarczę z tych Soników jeden, dwa, trzy, że Sonic miał tarczę i Sonic ma... Słuchajcie, jest jedna rzecz jakby, która bardzo ważna jest, żeby, żebyśmy jakby mieli to z głowy, nie? Tak bardzo ważne jest. Bo wiecie, generalnie, no, lubicie, gry chodzą płynnie, prawda? Kiedy nie ma ścięć. I na pecetach, prawda, może się zdarzyć, że, prawda, grafika, prawda, jest e, taka, no, karta graficzna nie taka, jakbyśmy za bardzo chcieli, bo wiecie, te pieniądze z subskrypcji to nie jednak nie jest taka prosta sprawa, prawda? I to się, prawda, zdarza czasem. Ale no do... na konsoli! Gra tnie się jak na ruskim rzęchu. Bo jest źle zoptymalizowana. To jest kpina z gracza! Są gry stokrotnie ładniejsze od tej i lepsze i ważą dużo więcej. A nic się nie dzieje, wszystko chodzi płynnie, pięknie. A tu? No... Nie mogę kontrolować Sonikiem. Czemu? E, tarcza Sonika i Elise pozwala chodzić po piasku. To jest zwykły piasek, nie jest to generalnie piasek ruchomy, ale i tak możemy w nim zatonąć, więc whatever, Sonic jest frajerem. Znaczy, pokonanie w ogóle lidera grupy, takiego szefa, e, pozwala nam pokonać cały oddział, tak jakby. I ta tarcza też teoretycznie pozwala zadać, zadać obrażenia, ale jakby no. Z tego co wiem, to Sonic owszem, tonął w zwykłym piasku także w Sonicach właśnie jeden, dwa, trzy na Genesis, Sega. Ale czy był jakiś, nie wiem, etap? Był chyba. Nie pamiętam, czy on wtedy też mógł biegać na piasku, czy nie. W Sonicach Adventure. Ale no nie wiem, ta gra, która szczyci się niby tym swoim super realizmem, fuck, to...
No, trochę słabo, nie? Ten lag! To stop!
Those enemies seem to be protecting their cages.
Weźcie mnie. Po prostu, czemu ja to zacząłem w ogóle? Już żałuję. Nie, nie wiem, to jest kpina z gracza, to jest... Czy oni mają rozum i godność człowieka? Jak zauważyliście, korzystanie z tarczy Sonic jest nie do kontroli. Korzystanie z tarczy zużywa nasz pasek w prawym dolnym rogu. Generalnie, jeżeli w sklepie pojawią się umiejętności, te chipy, które dają nam pewne przywileje, to one też powinny zużywać ten pasek. Jednakże, jednakże ten pasek używany jest tylko i wyłącznie przy tej umiejętności. Nie wydaje mi się, żeby przy jakiejś innej był używany. Więc ta gra jest niedopracowana i niedokończona pod tym względem, że umiejętności, które miały być obliczone na używanie tego paska, nie są i jakby mamy nieskończoność ich używania, co w niektórych przypadkach sprawia, że te umiejętności są ogromnie przypakowane.
I'll have to beat all the enemies to get through.
Ja wam pokażę, bo my sobie ewentualnie kupimy te umiejętności dla Sonika, o ile dożyję tego momentu, bo już wątpię w swoje umiejętności przeżycia, to no, to wtedy wam pokażę. Tak? Dobra, spoko. Okej. Dusty Desert. Najgorszą wersję tego etapu ma Silver. Nie, nawet po prostu nie chcę o tym wspominać. Będziemy o tym mówić, kiedy przejdziemy do tego. Za każdym razem Sonic musi zatrzymać się w pewnym celu, nie wiem po co, skoro... Co mnie trafiło? E, nie wiem po co, skoro jakby cała seria Sonika sprzedaje się, oni stoi w powietrzu. Cała seria Sonika sprzedaje się na szybkości, a tutaj Sonic pędzi z prędkością... nie wiem, ślimaka? Najszybszy ślimak na świecie, to byłby dobry slogan, to byłby dobry staw i to by usprawiedliwiała jedyna rzecz, która by usprawiedliwiała tą masakrę. I tą masakrę w lagu, Boże święty, nie wytrzymie! Nie! Wysuwane platformy, one powinny służyć mi, żeby przejść ten segment, ale radzę sobie... Dobra, to już był ruchomy piasek, więc... Ale go nie zauważyłem, więc... Eee... Sonic wpada na przeszkody i zatrzymuje się, więc... Te platformy wysuwane powinny mi teoretycznie pomóc przejść i bez nich nie mogłoby być to możliwe niby, ale ja sobie radzę i bez tego, bo w sumie Sonic ma to w dupie. No, tak. Sonic the Hedgehog. Taki wychillowany, że chodzi nawet po... Mhm. Au. To mnie spowalnia. Nie lubię rzeczy, które mnie spowalniają w grze, w której chodzi o szybkość. For God's sake. To nie jest nawet przesadzone czepialstwo. To są rzeczy, które naprawdę mnie denerwują. Ja nie udaję. Jeżeli ktoś będzie posądzał o udawanie, to ja go posądzę o zniesławienie. Bo to jest szczery ból. Taki prosto z serca na tę grę. Trzeba, trzeba zagrać, żeby to zrozumieć. Bo są ludzie, którzy twierdzą, że ta gra nie jest zła. Ta gra nie jest zła. Naprawdę są ludzie, którzy tak mówią.
Ale oni chyba nie grali w to. To jest koszmar. Albo przez całe życie grali w złe gry. I mają na tyle sparzoną psychikę, że mogą powiedzieć, że to nie jest zła gra. Bo przez całe swoje życie próbowałem przejść na przykład Limbo of the Lost. <laughs> Albo wyścigami zajmowałem się od lat, bo cisnąłem prędkości tysiąc machów na sekundę w Big Rigs. To jest jakiś koszmar. Dostaliśmy złoty medal za cierpienie chyba. Krzyż Walecznych. Order... Kurde... Cebulari. Sruttututti. O mój Boże. Swoją drogą, nie, nie chcę, żeby ktoś czuł urażony tym, bo naprawdę szanuję ludzi, szanuję osiągnięcia wojskowe, Order Virtuti Militari to wielka wartość. Ale ta gra nie prezentuje, nie przedstawia sobą żadnych wartości. Przedstawia sobą cutscenki. To jest jedyna dobra rzecz w nich.
I have no words to express how grateful I am for
Ona jest taka blada, Boże święty, ona jest, to jest gorzej niż Ciel w zero cztery!
It's nothing.
Don't say that.
Sonic czuje się niezręcznie. Ale...
I'm sorry. It's all my fault.
Jakby...
Smile.
Smile! Nie wiem nawet, o czym mówić w tych cutscenkach. One nic nie wnoszą sobą do rozgrywki. Nagle z lasu przeskoczyli w równiny, czyli chyba grają w Terrarię. Bo jest nagle taki piękny, rozległy teren, pełen zieleni. Tak z dupy.
Your smile. That's all I need.
I nie wiem, Sonic chyba zarywa. Zapomniałem zupełnie, że Amy jest dla niego lepszą opcją, bo pochodzą z tej samej rasy?
Eggman mentioned the flames of disaster.
Znaczy nie jestem rasistą, broń Boże, ale no to, to jest zwierzę, to jest,
Is after you?
Yes.
kurde, kobitka, ludzka.
The name of the sun god our honors is Solaris.
I mean, wiem, że ludzie żenią się z pomnikami, gwałcą kozy i tak dalej, ale...
Caused destroy the world. His wrath comes in the form of the flames of disaster.
Dobra, mamy backstory, jest Solaris, Iblis, coś tam.
Almost full force.
dziesięć lat temu, prawie gniew.
I was a child then, so I don't remember it very well.
Ale była dzieckiem.
I lost my
Straciła ojca i cóż, dlatego może jest taka blada.
And now that man is trying to cause the same disaster again.
I teraz Eggman próbuje wywołać disaster.
What can I do?
Przez płomienie. Iblis. Muzułmanie. Żydzi.
Sonic! Sonic! Wait! I can't run that fast!
Przecież on nie biegnie szybko. To jest prędkość, kurde...
Just raise your head and run!
Nie szybko. Umiem lepiej.
Po co jest ten montaż? To nic nie wprowadza do fabuły oprócz jakichś sugestii.
Feels great, doesn't it?
Yes.
I know that feel. Feels good, man.
So fast before.
Nothing starts until you take action. If you have time to worry, then run!
Sonic says. Program edukacyjny wbudowany w fatalne ekrany ładowania. Bardzo dobrze, cieszę się pie... Pam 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 pam. Nie, nie. O.
I've been looking for you. You're the Iblis Trigger. Your actions will condemn us all.
Człowiek... Nie, jesz facepalm na głowie.
Who are you? My name is Sonic.
Silver the Hedgehog.
For the future of the world, I will destroy you!
I jeżeli nie usłyszycie ani razu podczas tej walki it's no use? Wow. To znaczy, że jestem dobry.
Time for you to disappear, Iblis Trigger!
Pieprzone gry. Time for you to disappear, Iblis Trigger. Parara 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 pa. Dobra. To był zły pomysł. Słuchajcie. Silver potrafi atakować telepatycznie. O. Jeżeli nas złapie, to, to, już nas koń-, to już nasz koniec. Więc musimy od niego się oddalić. Bo inaczej on złapie, powie it's no use! I najprawdopodobniej zablokuje tak, że już nigdy nie uciekniemy. Więc... A! Wieć, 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 wieć. Jak usłyszycie how about this, to po prostu pędzimy, atakujemy, szybko odbiegamy. Gdzie on jest? Dobra. Po prostu biegamy po krawędziach mapy, bo wtedy raczej nas nie złapie. Raczej. Czekam, aż obali moją tezę. Dobra. Jeszcze jeden hit! Please! Proszę. On jest naprawdę... No. Zaryzykuję. Jest! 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 Giń, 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 giń. Ha, teabag, teabag! Haha, dobra. Silver nie żyje. Znaczy nie żyje. Pokonaliśmy go. On żyje, ale... No wiecie, dla mnie mógłby być martwy równie dobrze.
Go easy. No sweat.
Szczególnie, że no... Fuck! Obejrzyjcie sobie, wpiszcie Silver, nie wiem, it's no use! W internety. Przekonacie się, jakie to może być popaprane stworzenie. Możemy grać Silverem. Nie dziękuję. Jego Playstyle jest jeszcze gorszy, chyba najgorszy ze wszystkich trzech głównych postaci. Nowa postać, tyle potencjału zmarnowanego. Jak chcecie mieć dobrą grę z mocami mm, psychotelekinetycznymi, zagrajcie sobie w Star Wars The Force Unleashed. Pierwsze.
Hey!
No. Przy okazji wychodzi na to, jak Sonic jest słaby. Słaby. Słaby.
Is this a joke? How could someone like you cause the destruction of our world?
I Eliska...
What do you mean? It doesn't matter.
Tak jakby wszyscy, no Silver mam w dupie trochę.
For the sake of the future, the Ignis Trigger must be destroyed.
Ah!
Elise? Wait! Ha!
Nie uratujesz, kurde, ludzi, bo jestem jeżem fagasem, który ci w tym przeszkodzi.
You dare turn your back on me! Time I finally put an end to this!
A ja będę Amy, która nie wie, że Sonic ją zdradza, więc well.
Amy? Get out of my way, Amy. My mission.
Absolutely not!
Przynajmniej jej ekspresje są tak samo porypane jak w Adventure dwójce.
Thanks, Amy. I appreciate it.
<laughs> Doceniam to, a teraz idę cię zdradzać dalej. <laughs> Sonic the Hedgehog, bohater na miarę naszych czasów. Super. Fucking ekran ładowanie, nawet nie wiem. Ja nawet nie wiem. Ja nawet nie wiem. Ja już nic, ja już nic nie wiem. Ja nie wiem nic w tej grze. To nigdy nie miałem z nią styczności. I zapomnijmy o tym, ja w to gram. Aaaa. Shut up, Nappa. Co ja teraz powinienem zrobić? Pewnie powinienem kupić jakiś nowy przedmiot. Jej. Pewnie powinienem zrobić jakiś... Nie. O mój Boże, chyba czas na... Wow. Czas na kolejną porcję glitchy. Chyba czas na zadanie miejskie. A no, chyba czas na zadanie... I zobaczyć, coś nowego nie jest w sklepie przypadkiem do kupienia. Żeby później nie było, że nie przejdę gry przez taki gówno jak X sześć robi, że o, nie masz umiejętności, fuck you.